Cześć, nazywam się EduKredka i zapraszam Cię do oglądania moich filmów. Dzisiejszy odcinek jest o Polsce, naszej ojczyźnie. Polska to nasza ojczyzna, nasz dom i najbliższe otoczenie. Nasz kraj to Rzeczpospolita Polska, a litery RP to skrót nazwy naszego państwa. Powierzchnia Polski wynosi ponad 312 tysięcy kilometrów kwadratowych. Polskę zamieszkuje 38 milionów ludzi. Mieszkańcy Polski to Polki i Polacy. W Polsce posługujemy się językiem polskim. Podobno jest to jeden z najtrudniejszych języków świata. Obowiązująca waluta to złoty. Największym miastem i jednocześnie stolicą jest Warszawa. Głową państwa jest prezydent. Obecnie funkcję tę pełni pan Andrzej Duda. Polska podzielona jest na 16 województw. Każde państwo ma własne symbole narodowe, czyli znaki rozpoznawcze, które wynikają z historii i tradycji kraju. Wszyscy obywatele mają obowiązek otaczać je szacunkiem. Symbole Rzeczpospolitej Polskiej to godło, hymn i flaga. Godło to wizerunek orła białego umieszczonego na czerwonym tle. Orzeł ma złote szpony, dziób i koronę oraz rozpostarte skrzydła. Głowę ma zwróconą w swoją prawą stronę. Wizerunek orła widnieje na monetach i banknotach, odznaczeniach, tablicach urzędowych, mundurach i sztandarach. Flaga ma dwa pasy tej samej szerokości, z których górny jest biały, a dolny czerwony. Kolor biały oznacza czystość i godność, a czerwony waleczność i odwagę. Flaga wywieszana jest na budynkach urzędów państwowych w czasie ważnych uroczystości i świąt oraz w innych bardzo ważnych momentach dla naszego kraju. Trzeci symbol narodowy to hymn. Polski generał Jan Henryk Dąbrowski zorganizował we Włoszech Legiony Polskie, które walczyły u boku Napoleona. Wtedy też powstała pieśń nazwana Mazurkiem Dąbrowskiego. Tekst napisał Józef Wybicki. Autor melodii pozostał nieznany. Pieśń ta podtrzymywała na duchu oddziały żołnierzy. Szybko trafiła na ziemię polskie i stała się polską pieśnią narodową, a później naszym hymnem.
Hymn jest śpiewany w czasie ważnych uroczystości. Należy wtedy przyjąć postawę wyrażającą szacunek, między innymi poprzez postawę na baczność oraz ściągnięcie nakrycia głowy przez mężczyzn. Według znanej legendy założycielem naszego państwa był Lech, który podróżował ze swoimi braćmi Czechem i Rusem. Lech zdecydował się zamieszkać tam, gdzie orzeł zbudował swoje gniazdo. Miejscu temu nadał nazwę Gniezno. Na Lecha i jego ludzi, którzy zajmowali się przede wszystkim rolnictwem, zaczęto mówić Polanie. Później nazwa zmieniła nieco swoje brzmienie. O naszym kraju zaczęto mówić Polska. Stolicą nazywamy miasto, w którym znajduje się siedziba władz kraju lub regionu. Obecnie stolicą Polski jest Warszawa, ale nie zawsze tak było. Za pierwszą legendarną stolicę Polan uważa się właśnie Gniezno. To tam został wybudowany kościół, który później stał się pierwszym kościołem archidiecezjalnym w Polsce. W katedrze gnieźnieńskiej, bo o niej jest mowa, znajdują się szczątki świętego Wojciecha, patrona Polski. W XI wieku najazdy Czechów sprawiły, że stolicę Polski przeniesiono do Krakowa. Siedzibą władców został Zamek Królewski na Wzgórzu Wawelskim. W XVI wieku zaś stolica została przeniesiona do Warszawy ze względu na jej centralne położenie w stosunku do korony Królestwa Polskiego i Wielkiego Księstwa Litewskiego, które kiedyś były połączone Unią. Czy wiesz, że najwyższy szczyt Polski to Rysy w Tatrach? Jego wysokość to 2499 metrów nad poziomem morza. Najdłuższa rzeka to Wisła, która liczy 1047 kilometrów. Największe jezioro nazywa się Śniardwy. Jego powierzchnia wynosi 113 kilometrów kwadratowych. Zaś najgłębsze jezioro to Hańcza, ma 108,5 metra głębokości. Polska ma dostęp do Morza Bałtyckiego, a największa wyspa to wyspa Wolin. Najdłuższy półwysep w Polsce to Mierzeja Helska, która liczy 43 kilometry. Polska leży w środkowej Europie i graniczy z 7 innymi państwami. Od zachodu Polska graniczy z Niemcami. Od strony południowo-zachodniej sąsiadujemy z Czechami. Nasi południowi sąsiedzi to Słowacy. Ukraina i Białoruś graniczy z nami od strony wschodniej. Naszym północno-wschodnim sąsiadem jest też Litwa.
Na północy graniczymy z niewielkim terytorium Federacji Rosyjskiej. Większość północnej granicy Polski wyznacza Morze Bałtyckie. Tak jak już wspominałam, Polska leży w Europie. Niektóre kraje leżące na kontynencie europejskim zawiązały tak zwaną Unię, czyli porozumienie. Unia Europejska jest związkiem państw europejskich, które współpracują ze sobą i wzajemnie sobie pomagają. Unia Europejska składa się z 27 państw członkowskich, a Polska należy do niej od 1 maja 2004 roku. Siedzibą najważniejszych władz Unii Europejskiej jest stolica Belgii, czyli Bruksela. Wspólną walutą wielu krajów członkowskich jest euro. Flaga Unii Europejskiej to 12 złotych gwiazd na lazurowym tle, umieszczonych jak godziny na zegarze. Liczba gwiazd nie jest związana z liczbą państw, które należą do Unii Europejskiej. Gwiazd jest 12, ponieważ ta liczba jest tradycyjnie symbolem doskonałości i jedności. Unia Europejska ma też swój hymn, który nosi tytuł Oda do radości. Muzykę napisał niemiecki kompozytor Ludwig van Beethoven. Unia Europejska ma też swoją maskotkę, stonogę. Syriusz został stworzony dla najmłodszych obywateli. Syriusze z różnych państw różnią się od siebie. Każde państwo członkowskie ubiera Syriusza, nawiązując do własnej tradycji i kultury. Na przykład Syriusz holenderski trzyma bukiet tulipanów, Syriusz włoski gra na banjo, a polski Syriusz jest ubrany w strój góralski. To już wszystko na dzisiaj. Nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału. Do zobaczenia!